Gdy te układy zostały zawarte, Lizjarz wyjechał do króla. Żydzi natomiast ponownie zajęli się pracą na roli. Miejscowi wodzowie Tymoteusz i Apoloniusz, syn Gennajosa oraz Hieronim i Demofon, a oprócz nich Nikanor, dowódca Cypryjczyków, nie pozwolili im jednak zaznać spokoju ani wytchnienia. Mieszkańcy Jafy popełnili wtedy taką niegodziwość. Zaprosili mieszkających u nich Żydów razem z ich żonami i dziećmi do przygotowanych przez siebie łodzi. Nie zdradzili przy tym wobec nich żadnych wrogich zamiarów. Stosownie do uchwały, podjętej przez społeczność miasta, Żydzi przyjęli zaproszenie, ponieważ chcieli zachować pokój, niczego też nie podejrzewali. Kiedy wypłynęli na pełne morze, zostali zatopieni, a było ich co najmniej 200 osób. Gdy Juda dowiedział się o okrucieństwie popełnionym na rodakach, wydał rozkaz swoim ludziom i, wzywając Boga sprawiedliwego sędziego, wyruszył przeciwko zabójcom braci. W nocy podpalił port, spalił łodzie oraz wybił tych, którzy się tam schronili. Ponieważ jednak samo miasto było zamknięte, odszedł stamtąd, postanawiając, że jeszcze powróci i wyniszczy wszystkich obywateli Jafy. Gdy dowiedział się, że mieszkańcy Jamni chcą tak samo postąpić z mieszkającymi u nich Żydami, napadł w nocy na Jamnię i podpalił port razem z flotą. Pożar był tak wielki, że łuna była widoczna w Jerozolimie oddalonej o 240 stadiów. Stamtąd wyruszył Ruli przeciwko Tymoteuszowi. Kiedy przeszli zaledwie dziesięć stadiów, uderzyli na nich Arabowie. Nie mniej niż pięć tysięcy pieszych oraz pięciuset jeźdźców. Rozgorzała zacięta walka i ludzie Judy dzięki Bożej pomocy odnosili zwycięstwo. Pokonani koczownicy prosili, aby Juda zawarł z nimi pokój i obiecali w zamian bydło i pomoc w innych sprawach. Juda uznał, że istotniej mogą być dla niego jeszcze nieraz użyteczni, i dlatego zgodził się zawrzeć z nimi pokój. A kiedy podali sobie prawą rękę, tamci wrócili do swoich namiotów. Juda uderzył też na pewne miasto o nazwie Kaspin, zamieszkane przez ludzi innej narodowości, które otoczone było solidnymi fosami i murami. Ci, którzy byli wewnątrz, ufając potędze murów oraz zapasom żywności, leżeli wulgarnie żołnierze Judy, ubliżali im, a ponadto bluźnili i mówili rzeczy niegodziwe. Wówczas żołnierze Judy wezwali wielkiego władcę świata, który za czasów jozłego, bez taranów i machin do obalania murów zburzył Jerycho i z furią rzucili się na mury. Z woli Boga zdobyli miasto. Urządzili tam tak nieopisaną rzeź. Że pobliskie jezioro o szerokości dwóch stadiów wyglądało jakby wypełniała je spływająca krew. Stamtąd oddalili się 750 stadiów i przybyli do haraki, do Żydów zwanych tubianami. Nie znaleźli tam jednak Tymoteusza, który opuścił te okolice. Niczego on nie zdziałał, ale w pewnym dobrze umocnionym miejscu zostawił oddział wojska. Dowódcy Machabeusza, Dozyteusz i Sozypater wyruszyli więc i pobili więcej niż 10 tysięcy ludzi pozostawionych przez Tymoteusza w twierdzy. Machabeusz zaś podzielił swoje wojsko na oddziały i ustanowił dla nich dowódców. Potem ruszył na Tymoteusza, który miał ze sobą 120 tysięcy piechoty i 2500 jeźdźców. Tymoteusz dowiedział się o natarciu Judy, dlatego wysłał kobiety i dzieci oraz tabory do Karnion. Było to bowiem miejsce nie do zdobycia, niedostępne z powodu ciasnych przejść, które do niego prowadziły. Kiedy pokazał się pierwszy oddział Judy, na nieprzyjaciół padł w strach, gdyż objawił im się ten, który wszystko widzi. Rzucili się więc do ucieczki i w panice wpadali jeden na drugiego, Także wielu zostało zranionych i przebitych mieczem przez własnych towarzyszy. Juda ścigał ich za wzięcie, zadając złoczyńcom rany i zabijając około trzydziestu tysięcy mężczyzn. Gdy Tymoteusz wpadł w ręce ludzi do Zyteusza i Sozypatra, bardzo przebiegle prosił ich, aby wypuścili go żywego i zdrowego. W przeciwnym razie nie zostanie okazana litość ich rodzicom i braciom, których miał w niewoli. Kiedy więc wieloma przysiągami zapewnił, że zwróci ich całych i zdrowych, uwolnili go, aby ratować swoich braci. Kiedy Judas zdobył Karnion i Atagation, zabił tam 25 tysięcy ludzi. Po ich pokonaniu i zniszczeniu wyprawił się na Efron, obwarowane miasto, w którym mieszkał Liziasz i wielu ludzi różnej narodowości. Silni młodzieńcy, rozstawieni z murów, szmurów. Walczyli tam dzielnie. Wewnątrz zaś było wiele machin i zapas pocisków. Kiedy jednak Żydzi wezwali władcę z mocą miażdżącego siły nieprzyjaciół, zdobyli miasto i wybili w nim 25 tysięcy. Stamtąd wyruszyli na miasto Scytów, które leży 600 stadiów od Jerozolimy. Mieszkający tam Żydzi poświadczyli jednak że mieszkańcy z Cytopolis byli dla nich życzliwi i sprzyjali im w czasach nieszczęścia. Podziękowali więc im i prosili, aby również w przyszłości byli przychylni dla ich narodu. Potem wrócili do Jerozolimy, ponieważ zbliżało się święto tygodni. Po święcie, zwanym Pięćdziesiątnicą, wyruszyli przeciw Gorgiaszowi, wodzowi Idumei. Wyszedł on z trzema tysiącami pieszych i czterystoma jeźdźcami W walce, która się wywiązała Zginęła także niewielka liczba Żydów Niejaki Dozyteusz Silny jeździec z oddziału Bakenora Pochwycił Gorgiasza I trzymając go za płaszcz Ciągnął mocno Chcąc przeklątego wziąć żywcem w niewolę Jednak jeden z jeźdźców trackich Rzucił się na niego i odciął mu ramię Gorgiasz zaś uczekł do Marisy Tymczasem ludzie Zdrasza zmęczyli się już długą walką. Juda wezwał więc Pana, aby okazał się sprzymierzeńcem i wodzem w walce. Wydał w języku ojczystym okrzyk wojenny i wśród śpiewu hymnów uderzył niespodziewanie na lud Gorgiasza, zmuszając ich do ucieczki. Potem Juda zgromadził wojsko i wyruszył do miasta Dulam. Tam zastał ich siódmy dzień. Dlatego, zgodnie ze zwyczajem, oczyścili się i świętowali Szabat. Następnego dnia ludzie Judy poszli zebrać ciała zabitych, aby złożyć je obok krewnych w rodzinnych grobach, ponieważ nie można już było z tym zwlekać. U każdego z poległych znaleźli pod ubraniem amulety poświęcone bóstwom z jamni, czego prawo zabrania Żydom. Dla wszystkich stało się oczywiste, że zginęli oni z własnej przyczyny. Wszyscy potem wysławiali Pana, który jest sprawiedliwym sędzią, i rzeczy ukryte czyni jawnymi. Potem oddali się modlitwie, prosząc, aby popełniony grzech został całkowicie wymazany. Szlachetny Juda zachęcał ludzi, aby starali się unikać grzechu. Zobaczyli bowiem na własne oczy, że na skutek grzechu tamci polegli. Następnie przeprowadzili składkę wśród wszystkich żołnierzy. Zebrał dwa tysiące drachm w srebrze i posłał je do Rejerozolimy na ofiarę za ten grzech. Postąpił tak pięknie i uczciwie myśląc o zmartwychwstaniu. Gdyby bowiem nie spodziewał się, że ci polegli zmartwychwstaną, modlitwa za umarłych byłaby bezużyteczna i niedorzeczna. On jednak uważał, że na tych, którzy umierają Bogobojnie, czeka wspaniała nagroda co było myślą świętą i pobożną. Dlatego kazał złożyć ofiarę przebłagalną za zmarłych, aby zostali uwolnieni od grzechu.